Hej, dzisiaj mamy całkiem ładną niedzielę, za oknem świeci słońce, a my przyszliśmy do psiej kawiarni. To znaczy, kocią kawiarnię chyba już każdy widział, jest ich od cholery w Polsce też, w Szanghaju też jest ich trochę. My znaleźliśmy kawiarnię psią, w której mają też takiego gościa. Ej, come on. To jest świnka. Taka świnka tutaj jest, ojej, ale ona jest brudna. Tylko ona jest nieśmiała. Ona się wstydzi pewnie. On się nie odróżnia od mojego swetra. No. Dobra, stawaj tutaj.
Just see the camera.
Tu mam jeszcze takiego, nie wiem, co to jest za rasa, jak ktoś wie, to już może mi powiedzieć. Hej. Mam jeszcze mopsa. Mopsa. Hej. W tej kawiarni mam dokładnie 26 psów i jedna świnka. W zasadzie można liczyć tak, jakby tej świnki nie było, bo ona cały czas śpi. Ja nie wiem, kiedy ona je. Pieski są czyste, pachnące, wykąpane, możecie je brać na ręce, stawiać na stół, tylko świnki nie można stawiać na stół. Nie wiem, tu jest napisane, żeby świni nie stawiać na stół. Do kawiarni może przyjść każdy, kto ma powyżej 1,40 m wzrostu, czyli ktoś ma poniżej, to niestety musi poczekać, aż trochę urośnie. Żeby tutaj posiedzieć, trzeba wydać około 50 RMB na osobę, czyli jakieś 30 zł. Jeżeli tyle wydamy, to możemy tutaj sobie przyjść. No właśnie. Można kupić ciasto, kawę, napoje, wszystko. Psia kawiarnia jest popularną miejscówką na randkę, spotkanie albo coś. Czas już iść do domu, papa pieski, one tam gdzieś są, świnka. Świnka tam gdzieś też jest.
My już wracamy do domu, bo się robi ciemno i zimno. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami w tej pieskiej kawiarni. Jeżeli chcecie otrzymać jakieś dodatkowe informacje, to piszcie tam na dole. Powiem wam, gdzie to jest, gdyby ktoś chciał wpaść. Możecie dać mi suba tutaj, jeżeli podobała wam się psia kawiarnia. Na razie.